Witajcie w kolejnym odcinku Thiefa dwa The Metal Age. Jesteśmy w misji w banku. Na ten moment no, ledwo jedno skrzydło udało się jakoś tam, powiedzmy, yy, sprawdzić. To też z niemałymi problemami. Yy, w pierwszej kolejności chciałbym zająć się tymi głowami, które tutaj pilnują tego wszystkiego, tymi mechanicznymi. Ale to dużo problemów będą sprawiać. Jestem niemal przekonany, że jak kiedyś grałem, pamiętam, że był takie, taki punkt sterowania, który można było je zdezaktywować. Co to jest? O. No dobra, czyli to wynika z tego, że była też opcja wejścia tędy na przykład. Nie wiem, nie wiem, czy to nie będzie właśnie ten punkt, o którym mówiłem, ta cała sterownia. Widzę ten kabel, jak tutaj idzie. To jest całkiem możliwe. Mm. Tylko to cholerne światło tu nas zdradza momentalnie. Dobra, to nie jest to, czego się spodziewałem. To raczej u góry będzie gdzieś. W sumie to dziwne by było, gdyby tutaj zaraz przy wejściu można było coś takiego wyłączyć. No dobra, tutaj jeszcze będzie sporo do roboty. Co tu jest? Hmm. W sumie główny hol tu będzie. Okej, tam da się światło wyłączyć na pewno.
Oż. Cholera. Ja się władowałem centralnie. To jest fart. Dobra, panu już dziękujemy. Okej, tu są jakieś nieopisane pomieszczenia. Pewnie wszystko pozamykane. Mnie coś tam od tyłu mnie wzięło nagle. No dobra. Jeszcze ten rządek, a jeszcze tu mamy do poczytania coś. Do wszystkich urzędników bankowych. Proszę się nie zwracać do klientów po imieniu. Niektórzy interesanci okazali nerwowość, ponieważ należą do grona osobistości rozpoznawalnych na ulicach miasta, a szczegóły ich operacji finansowych ujawnione zostały postronnym petentom. Musimy zwrócić szczególną uwagę na anonimowość przy prowadzeniu transakcji i pozostawać z klientami w stosunkach czysto służbowych. <clears throat> Za dużo tych kosztowności tu, tu nie ma. Jest tak chronione, że nie wiem, co miałoby to być. No dobra.
Co to jest? Dużo drobnicy. No to jeszcze ten korytarzyk został. Jeszcze to do piwnicy. No jeszcze jest co robić zdecydowanie tutaj. Tradycyjnie akurat wychodzę, to ktoś też wychodzi. Dobra. A to w sumie mamy taki łącznik z wieloma pomieszczeniami. Jakieś takie mniejsze też są. O, światełko. No dobra. Jakaś skrytka na miotły. Ciekawe, czy można tą rurą przejść. No dobra, tu rzekomo... Aha, dobra, to jest ten pokój. Tam jest ta głowa cała.
Dobra, to jest to kolejne problematyczne pomieszczenie. Aha, tu zostawiłem jeszcze te przejście. Na razie to zostawię. Zobaczę tą rurę jeszcze. No właśnie, tak myślałem. Czy ja tu wskoczę? Hmm. Jakieś pudło bym potrzebował. Jak może fajnie się ukryć? Oj. Przez tą kratę mnie zauważyło. Dobra, to jest ta rura znowu. Wielka sala. Dobra, u góry jeden. Hmm. Na razie to zamknę chyba. To mi nie daje spokoju. A gdzieś to było pudło chyba, z tego co pamiętam. W miarę blisko. Hmm. Ale może tędy niestety.
No dawaj, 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 Garrett. Gdzie to było? Okej. Tylko teraz tam przejść jakoś w miarę bezkolizyjnie. Hmm. Nie, tędy nie. Muszę tędy. No nieźle sobie wymyśliłem. Ale słyszę, tu będzie tupał. No dobra. Zobaczmy, co ta ciekawość mi da. Prawie bym się zablokował. Co to jest? Mm-hmm. Dobra, to jest ten szpicel.
Gdzie ja jestem? Piętro pierwsze. Hmm. Aha, w tym miejscu. To jest koło skarbca. No dobra, tylko sam skarbiec z tego co na, na parterze ma wejście. Dobra, tak lepiej. No dobra, to mamy takie... Tam robot jest.
Night shift again, eh, Mark? You piss off the master banker or what?
Nah, I'd rather the night watch. It's quiet, and I don't have to bow and scrape to the customers. Let me carry your heavy, heavy gold for you, matey fat bottom.
Here, let me take some of that nasty, heavy stuff off your hands. <laughs>
Yeah, and see the bosses aren't around to listen to us talking tonight either.
No dobra. To jest chyba pokój straży? Hmm. Gdzie był ten pokój z tym okablowaniem? Tam na sto procent jestem pewien, że tam będzie można te kamery wyłączyć. To chyba to było? Jakieś to okolice chyba. No to kawał drogi niestety jeszcze.
Yeah, and see the bosses aren't around to listen to us talking tonight either.
Dobra, tego robocika na pewno nie chcemy tu yy, zdenerwować niepotrzebnie. Ciężko to widzę, tyle powiem. Ale ich tu jest.
Wydaje mi się, że... że to byłby błąd, żebym w tą stronę na razie szedł. To zamknięte. Okej, wyjście. No dobra, czyli to jest ten balkon.
Who's there? Hello? Uh,
Gdzie ty wlazłeś? <laughs> Dobra, tam kolejny łeb przez szybę się czai. Znalazłeś akurat... Akurat tutaj te jedyne drzwi prowadzą. Ale tak patrzę, może to dałoby radę ugasić coś. No spróbujmy, co z tego wyjdzie. Z tej strony pewnie też. Jednak nie. Dobra. Trzeba tam to jakoś zgasić jeszcze. Dobra, to, to, to nie jest to, z czego bym oczekiwał. A, to chyba na dole, dobra. Ale inaczej. Najpierw zgaszę to.
Może tak? Nie wiem, czy będzie wystarczająco. O, w sumie. Co nam to daje? Dobra, tutaj dostęp do tego korytarza na pewno. Eee, to jest ten korytarz. Ojej, oj. Że tych robotów też jest od cholery. Chyba jeden się zaktywował, jak nas zobaczył akurat. Hmm, hmm, hmm. Dobra, tego trzeba się pozbyć. Dobra. Oczywiście wiem, widziany z kilometra przez szybę. Dobra. Pytanie, czy ktoś tu jeszcze nie się nie kręci.
Who's over there?
No właśnie.
Uh, not this time.
Dobra, ale robota nie zauważył tego zniszczonego. Dobra, mamy zapas pudeł, jakby była potrzeba. Okej, sala konferencyjna tuż obok. Już tam coś wgrasowaliśmy wcześniej. Jeszcze strażnik na pewno kręci się w pobliżu. Pytanie, które on doszedł. Hmm.
Uh, didn't sound like rats this time.
Dobra, jakoś wyszło. Ale ta misja to strasznie ciężka w ghostowaniu musi być naprawdę. Nie wyobrażam sobie tego w ten sposób przechodzić. No tu mamy coś. Do wszystkich urzędników bankowych. To nie jest piekarnia. Nie dokładamy w ramach promocji dodatkowego pieniążka do każdego tuzina monet. Indywidualne księgi bankowe będą poddawane cotygodniowej kontroli. Końca nie widać, bym powiedział.
A nie mamy żadnego zadania związanego z ilością pieniędzy, co ciekawe. Hmm. Dobra. No, dużo jeszcze przed nami na pewno. Szybko z tego banku raczej nie wyjdziemy. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Na razie.